Oblicz obwód trójkąta prostokątnego równoramiennego o polu trzydzieści dwa centymetry kwadratowych. Zróbmy rysunek do naszego zadania. Najpierw może wzór na pole. P równa się jedna druga A razy H. No i trójkąt z naszego zadania, trójkąt prostokątny, równoramienny, więc koniecznie musisz zaznaczyć boki A, A i A pierwiastek z dwóch, przeciwprostokątna. No i zauważ, że tutaj w naszym zadaniu podstawa A to A, a wysokość H to jest również nasza literka A. Więc tutaj zamiast H wpiszemy literkę A. Dobrze, ok. No a teraz tym razem zamiast pola możemy wpisać trzydzieści dwa. Jedną drugą przepisaliśmy, A razy A to A kwadrat. Przy literce A przeszkadza nam zarówno kwadrat i ta dwójeczka w mianowniku, więc na początku zlikwidujemy mianownik, mnożąc całe równanie przez dwa. trzydzieści dwa mnożymy, to mamy sześćdziesiąt cztery, no i tutaj dwójka z dwójką się skraca, mamy a kwadrat. Kwadrat zamieniamy tutaj na pierwiastek z liczby sześćdziesiąt cztery, czyli pierwiastek z sześćdziesięciu czterech to osiem. A równa się osiem. No i tę naszą ósemkę możemy wstawić na nasz rysunek. osiem, osiem, no i osiem pierwiastek z dwóch. Aby obliczyć obwód, no to już prosto. osiem i osiem to razem szesnaście, no i dodać osiem pierwiastek z dwóch. Mamy już obwód naszego trójkąta.